Cześć kochane osoby spod znaku Koziorożca, witam serdecznie, zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Będzie on urozmaicony kategorią ostrzeżenia. A dlaczego? Bowiem jedna z osób tutaj, która mi napisała komentarz, zasugerowała, iż można by było coś takiego dodać i zobaczyć, jak to będzie funkcjonowało. A więc spójrzmy na podstawowe aspekty, które nas tutaj żywo interesują. I zobaczmy, jak tam u singli. Trzy puchary, osoby zajęte sąd ostateczny, osoby szukające pracy 5 buław, osoby mające pracę wisielec, finanse, drzewo życia, aspekt totolotka gier losowych słońce, seniorzy 6 pucharów, <clears throat> aspekt tutaj zdrowia to kochankowie, ostrzeżenia 6 buław. No i tutaj, czy to dobry czas na podróże, władca, a więc ciekawa i fajna karta. Patrzymy na oczywiście singli. Trzy puchary to zabawa, celebracja, to uroczystości, to imprezki, to zaproszenia, to trójkąty emocjonalne. Czasem wikłanie się w trójkąty świadome lub nieświadome, bo czasami kogoś poznajemy i nie wiemy, że tam ktoś w zanadrzu się kryje. Natomiast będzie to czas po prostu zabawy. Mamy kogoś, mamy kartę sądu ostatecznego. Sąd ostateczny wskazuje nam przede wszystkim na aspekt rozliczeń. Oczywiście tam, gdzie było pozytywnie, korzystnie, możemy spodziewać się dalszych dobrych konotacji, dobrej przyszłości. Natomiast jeśli są trudności, tak, to uważajmy na rozwody, na separację, na tutaj rozstania, tak, na to, że jest też ostrzeżenie na przykład przed tym i karta sugeruje, by nie popełniać tych samych błędów, bowiem niestety no już wtedy może dojść do rozłamu, do całkowicie nowej ścieżki, która będzie jednak ścieżką rozdzielną. Natomiast jeśli szukamy tutaj pracy, mamy piąteczkę buław. Piątka buław wskazuje na konflikty, rywalizację, zmagania. Myślę, że to nie będzie dobry czas do końca. Znaczy nie mówi też, że nie zdobędziemy tej pracy, ale może być ciężko, po prostu tutaj szarpanina różnego rodzaju się pokazuje i to będzie odczuwalne. To samo jest w też aspekcie osób, które mają pracę, także nie będzie łatwo. Wisielec, przewrócenie się świata do góry nogami, układów, zależności, stan zawieszenia, opóźnień, trudności i te wszystkie plany, które mieliśmy dotyczące pracy danego miejsca, zostaną zmienione. Będziemy musieli inaczej na to wszystko popatrzeć.
Drzewo życia z kolei jest na aspekt tutaj finansów ogólnie i słońce na gry losowe hazardowe. Gry losowe hazardowe fajnie, bo mamy kartę sukcesu, powodzenia, więc można spróbować jak najbardziej. Te tutaj sił, tak, bardzo fajna karta, powodzenie. Ale finanse w ogóle finanse są w karcie drzewo życia. Cokolwiek dzieje się, dzieje zgodnie, dzieje się dobrze, bo jest zgodne z planem twojej duszy, z kontraktem, którym się tam podpisało. No i generalnie oczywiście jak jest dobrze, no to chwytamy te świetne okazje. Natomiast jeśli są trudności, to mimo wszystko staramy się je pokonywać, ale nie stać w miejscu w żalu. Bardzo często mówię o tym, bo jest to dosyć istotne. Seniorzy mają kartę pucharową, czyli szósteczkę pucharową, która wskazuje przede wszystkim na to, że będziecie spędzać czas z najbliższymi, możecie wracać do przeszłości, może ktoś z przeszłości do Was wrócić, sprawy z przeszłości, coś do załatwienia. Możecie otrzymać też zaproszenie na uroczystość rodzinną, spędzać czas z młodymi osobami, z dziećmi. No i tutaj też ktoś może Wam wyznać uczucie lub pojednacie się z kimś ważnym. Zdrowie. Kochankowie, czekają Was trudne wybory w związku ze zdrowiem. Z jakiegoś powodu ono stawiać Was będzie przed dylematem. Zwróćmy uwagę na kwestie hormonalne, podwójne narządy, nerki, płuca, piersi, jajniki na przykład. Tutaj też kwestie właśnie ogólnie hormonów, bo one mogą być takie niewyregulowane, mogą być chaotyczne. Też w niektórych aspektach oczy, tak? Tutaj ludzie na przykład mają zamknięte oczy i często to się przekłada na jakiś symbol małych problemów w tym obrębie. Cokolwiek będzie się działo, na pewno głosem serca odpowiadajmy, czyli tak jak czujemy, że do tego lekarza powinienem iść, zrobić to i to, to tak, to robimy. Jeśli czegoś nie czujemy, uciekamy i działamy zupełnie inaczej, ale podejmujemy decyzję. Z kolei ostrzeżenie w karcie ciekawej, bo jest oczywiście szósteczka buław, karta zwycięstwa. I ta karta nas ostrzega przed osobą, która może nas pokonać na przykład, bo jest to karta zwycięzcy. Też czasami myślimy, że wygraliśmy coś, a to jest też takie nie dziel skóry na niedźwiedziu, bo jeszcze nie wiesz wszystkiego. Karta zwycięstwa, które w tym momencie wcale może nie być dla nas oczywiste z jakiegoś powodu i ostrzega nas też właśnie przed kimś, kto może być od nas dużo silniejszy niestety.
Tutaj podróże z kolei to władca. Czy to dobry czas na podróże? Karta władcy mówi, że tak, ale jeśli poukładasz wszystko sobie starannie, zaplanujesz, będziesz zdyscyplinowany, zdyscyplinowana, no ale też może Wam ktoś przeszkadzać w tym, bo to jest władca, to czasami mężczyzna się na przykład sprzeciwia, no tak, albo jakiś problem przez mężczyznę. Natomiast generalnie, jeśli podejmiemy decyzję na tak, wszystkie szczegóły będą dokładnie omówione, podejmiemy konkretną właśnie decyzję, będzie dobrze. I tego Wam życzę. Pozdrawiam. Przechodząc dalej <clears throat> do osób spod znaku wodnika. Witam serdecznie, drogie wodniki. Cieszę się, że jesteśmy. Jesteście, jesteśmy. Zapraszam Was oczywiście na horoskop. Zobaczmy, jak on się dla Was ułoży. Wzbogacony będzie o nową kategorię, którą zasugerowała mi tutaj jedna z osób. Bardzo dziękuję oczywiście. Chodzi o ostrzeżenia. I zobaczmy, jak ona będzie funkcjonowała tutaj odnośnie Waszego przeznaczenia. No i tak, single mają wędrowca, osoby zajęte mają tutaj drzewo życia, osoby szukające pracy giermek denarów, osoby mające pracę 6 pucharów, finanse rycerz denarowy, <clears throat> gwiazda jest na gry losowe, hazardowe, kochankowie seniorzy, zdróweczko 7 denarów, ostrzeżenie, już patrzymy, ostrzeżenie giermek buław, no i aspekt, czy to dobry czas na podróże, 6 buław. <clears throat> Bardzo ciekawe karty. Zaczynamy od wędrowca, lekkiej energii, zwiewnej, energię przygody, doświadczania, nieplanowania, nowych kontaktów, kontaktów z młodymi osobami, młodymi duchem, ciałem. Ogólnie lekkość, beztroskość, zabawa, ruch, spotkania niezobowiązujące. <clears throat> Drzewo życia mamy na relacje stałe, to znaczy, że no wszystko idzie zgodnie z planem, tak? Planem duszy, kontraktami tam, które są zapisane. No i oczywiście jedni się z tym zgodzą, drudzy się nie zgodzą. Oczywiście jak jest fajnie, tak, no i te kontrakty są nawet takie w miarę znośne, super, no to jeszcze tam jest okej. To powiemy, no to super karta, no to dobrze, ale jeżeli są trudności, no to będziemy tutaj niezadowoleni. No i właśnie karta ostrzega przed negatywnymi emocjami, które nie pomogą nam w tym, nie pomogą nam w rozwiązywaniu pewnych problemów i nas spowolnią tak naprawdę, tak więc to jest główne przesłanie tej karty.
Szukamy pracy. Mamy giermka denarowego. Denarowy giermek jest takim giermkiem zaczynania pracy od podstaw, od nowa, od początku. Młode osoby nam będą pomagać. I to jest taka praca, gdzie będziemy no, od niszowej sumy zarabiać, tak, niszowych tych aspektów, ale jest to karta dająca nadzieję też na większe zyski, choć dopiero po pewnym czasie. Tutaj jeśli mamy pracę z kolei, mamy szósteczkę pucharów, karta ogólnie serdecznej, ciepłej, rodzinnej atmosfery, dobrych kontaktów, jakiejś propozycji, pomocy, ale też i wrócą jakieś sprawy z przeszłości. Tak więc tutaj, jeśli chodzi o kwestie zawodowe, coś będzie do nas wracać. Być może na przykład coś, co nie zostało załatwione wcześniej. Z kolei rycerz denarów i gwiazda, tak, bo rycerz denarów i gwiazda to są karty na finanse, czyli tutaj mamy finanse, rycerz denarów, a gwiazda jest na gry losowe, hazardowe, spełnienie marzeń, a więc fajnie można grać, no jeżeli marzymy o jakiejś dużej wygranej, no to los może nam tutaj bardzo fajnie pomagać. W ogóle finanse wiązać się będą z jakąś dobrą współpracą i stopniowe przychodzenie tutaj pieniędzy, natomiast gry losowe jakby rzeczywiście zachęcały nas do tego, byśmy działali w tym kierunku, bowiem mamy aspekt oczywiście związany z właśnie z wygraną, także coś dobrego nas spotka. Seniorzy mają kartę miłości, to i też trudnych wyborów. Kochankowie. Możecie wybierać między dwiema osobami, możecie się zastanawiać na przykład nad tym, czy w ogóle wchodzić w relacje, czy zmieniać status na przykład i w ogóle trudne wybory różnego rodzaju, gdzie serce odpowie Wam na każde pytanie, co robić, czego nie robić. Tak jak czujecie, tak działajcie. Zdróweczko 7 denarów, karta wydatków na zdrowie. Ja to mówię czasem na tą kartę taka trochę studnia bez dna, czyli na przykład kupienie takich leków, a to kupienie tego, a dokupienie takiej wizyty, takich zabiegów. No i to tak jakby cały czas no, drepczemy tą ścieżkę, ale pamiętajmy, że to, co zasiejemy, to zbierzemy, czyli jeśli będziemy dobrze inwestować, to zbierzemy też dobre tego efekty. Karta cierpliwości, zwłoki, czasem trochę surowej jakiejś tam reprymendy niestety być może będzie potrzebna nam do tego, byśmy inaczej zaczęli działać, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne. Zwróćmy uwagę na gastrykę, przemianę materii, siedzący tryb życia. No jest to też karta ciąży. Natomiast ostrzeżenie jest na giermku buław. Ostrzega nas przed dynamicznymi, młodymi osobami, które mają egoistyczne zapędy. Też ostrzega nas przed jakimś początkiem. Na przykład może być jakiś początek, wejście w coś spontaniczne, co niekoniecznie może być dla nas dobre. <clears throat> No i tutaj 6 buław na podróże. Czy to jest dobry czas? Tak. Karta zwycięstwa, powodzenia, jak najbardziej sukces murowany, czyli coś, co będzie dla nas wspaniałą ofertą i okazją jednocześnie. I tego Wam życzę. Pozdrawiam. Przechodząc dalej do rybek, osoby spod znaku ryb, witam serdecznie. Już przechodzę do Was. Spójrzmy na Was i na aspekty, które Was będą otaczać i wpływać na Wasze przeznaczenie. Oczywiście układ jest wzbogacony o kategorię ostrzeżenia, którą to zasugerowała mi tu jedna z osób. Bardzo dziękuję za to. Dziękuję również za przepiękne komentarze i za to, że jesteście po prostu. A jakie te karty dla Was? Już patrzymy. Umiarkowanie dla singli. Osoby zajęte, karta mocy. Śmierć dla osób szukających pracy. Karta tutaj świata dla osób mających pracę. Dwójka pucharów na finanse. Totolotek losowy giermek pucharów. Seniorzy 7 mieczy. Kwestie tutaj zdrowia 10 pucharów. Ostrzeżenie, sprawiedliwość, no i aspekt, czy to dobry czas na podróże, planowanie ich, as denarów. No i układ jest taki troszkę pomieszany. Zaczyna go karta umiarkowania, karta kompromisowa tak naprawdę. Aby wejść w jakąś relację, poznać kogoś, no powinniśmy być kompromisowi, czyli w praktyce no energia wiąże się z tym, że no musimy być elastyczni, tak? Czasami jest tak, że na przykład mamy kartę, która mówi, masz się trzymać swoich zasad, wymogów, komfortu i masz być sztywna, sztywny za przeproszeniem, ale to ci przyniesie sukces, tak? A tutaj raczej karta nas skłania do elastyczności, do łączenia się z różnych stron, łączenia przeciwieństw. No i ta elastyczność będzie kluczem. Jeśli będziemy elastyczni, możemy się zbliżyć do kogoś interesującego. <clears throat> Z kolei karta mocy dla tutaj osób mających miłość, relacje, wskazuje na siłę kobiet, albo to wy, drogie panie, będziecie decydować o kształcie relacji, albo też wpływ na nie będzie mieć też oczywiście Kobieca energia, kobieta matka, kobieta znajoma, przyjaciółka, teściowa, siostra, no generalnie ktoś się stojący z boku, kto będzie w zaborczy sposób także wtrącać swoje te 5 groszy czy 3 grosze, jak to się mówi, do relacji. Tutaj niektóre z kobiet w ogóle zadecydują o tym, by być w relacji, trzymać silnie relacje, albo je po prostu skasować, brzydko mówiąc, dlatego że no jest to karta selektywna w moim doświadczeniu. Dosyć ciekawa, opanowanie lęków i pozbycie się tego, co jest toksyczne. Natomiast karta śmierci jest dla osób szukających pracy. Mówi o zakończeniu pozytywnym cyklu, zmianie losowej, która otwiera nowe drzwi, czyli szukamy, szukamy pracy, nie ma, nie ma, nie ma, pyk, nagle dochodzi do zmiany, odcinamy się, stary cykl się zamyka i mamy coś nowego, innego, ale też może to wiązać się z przeszłością wbrew pozorom, lub wrócimy na przykład do pracy z przeszłości, ktoś do nas wróci, bo po prostu będziemy robić to, co kiedyś, choć może być to w nowej odsłonie oczywiście. Świat dla osób, które mają pracę, mówi o spełnieniu pomyślności, zakończeniu cyklu projektu, podpisanie jakiejś umowy, podpisanie nowych kontraktów, podróż, zmiana, no i sława, na przykład pochwała, także, że jesteśmy docenieni w danym miejscu. Finanse. Dwójeczka pucharów i giermek pucharów na totolotka. Młode osoby czy młodsze mogą być taką energią sprzyjającą dla nas. Czy tu będą spektakularne wygrane? Jakieś tak, bardziej takie na intuicję się zdanie, na takie wyczucie, tak? Bo możemy mieć dobrą rękę do liczb, do kuponów, do zdrapek w jakimś sensie. Natomiast finanse tak naprawdę będą oparte na partnerstwie i dzięki innym osobom, dzięki jakiejś osobie będziemy mieli dobre finanse, ale nie możemy być w tym sami z jakiegoś powodu i właśnie jakaś osoba po partnersku nas potraktuje, jakiś układ, jakaś zależność, która wpłynie pozytywnie na stan posiadania. Natomiast seniorzy mają siódemeczkę mieczy, to czas czarowania. Co to oznacza w praktyce? Albo wy będziecie tutaj prowadzić dialogi i troszeczkę czarować kogoś, omamiać za przeproszeniem, kombinować, albo niestety wy będziecie, czy staniecie się ofiarą manipulacji. Siódemka mieczy to złodziej serc, złodziej pieniędzy, złodziej czasu, manipulacji. Dbajcie o szczegóły umów, szczegóły w ogóle dialogów z ludźmi, bowiem możecie właśnie paść ofiarą jakiejś no tutaj sytuacji związanej z kłamstwem, tak? Też przy tej karcie pamiętajmy, że kłamstwo ma krótkie nogi. Możecie kogoś złapać na czymś, ale też i stracić niestety. Bowiem no jest to dosyć takie ciekawe tutaj w tej karcie. Uważajcie też czasami, bo czasami przy tej karcie można zgubić portfel też, co jakaś osoba mi kiedyś powiedziała, że przy tej karcie właśnie to się stało. Zdróweczko. 10 pucharów. 10 pucharów mówi nam o energii tutaj w ogóle ochronnej przede wszystkim, o dobrej opiece, spotkaniu właściwego lekarza, przyjęciu właściwych leków, terapii, właściwych rozwiązań, dobre na przykład wyniki badań, powrót do zdrowia, rekonwalescencja, otoczenie energią pozytywną. Zwróćmy mimo wszystko uwagę na hormony, sprawy związane z przepływem wody w organizmie, nerki, układ moczowo-płciowy. Świetna karta na płodność, na przykład na staranie się o dzieciątko. No i generalnie jest to też karta takiego przypływu pozytywnej energii, gdzie będziemy tacy właśnie w dobrym humorze. No powinniśmy być, bo naprawdę jest to cudowna karta. To też jest taka karta w moim takim doświadczeniu, kto szuka, ten znajdzie. Więc jeśli na przykład szukamy rozwiązań dotyczących zdrowia, to je znajdziemy. Szczęśliwy zbieg okoliczności, spotkanie właściwego lekarza, trafienie na odpowiednią placówkę, badania, leki, cokolwiek to będzie dobre. Ostrzeżenie. Sprawiedliwość ostrzega nas przed formalnościami. Prawo, sądami, mandatami, tak? No, wszystko róbmy zgodnie z prawem, mimo wszystko no, starajmy się, bowiem jest to karta, no nie jest to karta łagodna, tak? Ona nas ostrzega przed właśnie ślepym, surowym prawem, tak? Przed tym, by no właśnie nie przekombinować w czymś. Na przykład czasami jest, a przejdę tam sobie na czerwonym świetle, nic nie będzie, albo a tutaj przecież można, to można, tak, tu mnie nie zauważą. No a sprawiedliwość to ostrzeżenie, czyli zwracajmy uwagę właśnie na takie prawne kwestie, kwestie związane z formalnościami, dokumentami również. No i tutaj, czy to dobry czas na podróże? Oczywiście, że tak. As denarów wskazuje nam na aspekt właśnie dobrych inwestycji, ale nowych inwestycji. Może być tak, że mamy pomysł, projekt, a on będzie zupełnie zmieniony, odmieniony, nowa inwestycja, nakładka, jakby powiedziała, systemowa i tutaj jak najbardziej będziemy mogli wyjechać gdzieś w miejsce, które mało, że będzie nam odpowiadało, będzie też komfortem finansowo, uczuciowym i sytuacyjnym tak naprawdę, a więc dobrze włożony pieniądz, dobrze zainwestowane pieniądze, dobrze spędzony czas. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Hej.